Cześć wszystkim, z tej strony Adi i witam was, kochani, w kolejnym odcinku z GTA 5 Życie na moim kanale. Witam was oczywiście Michael. Dawno nie było GTA 5 Życia i wracam z tą serią. A więc jeśli taki materiał się spodoba, stawcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinkosie Michael jedzie do Los Santos. No po prostu, jak to wam szybko powiedzieć, przygotować się, bo w następnym odcinku on będzie przemawiał jako prezydent. Ja mogliście zauważyć, w poprzednim odcinku Michael wygrał wybory, więc Michael idzie sobie do sklepu z ciuchami i kupi sobie jakiś garniak prezydencki, taki fajny na przykład, żeby wyglądał jak na prezydenta. Bo Michael ma w następnym odcinku przemowę i Michael musi się przygotować, bo to jest bardzo ważna przemowa. Więc jedziemy do Los Santos. Jedziemy sobie. A więc jeśli taki materiał się spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji, ani live'ów oczywiście, bo live'y też na pewno będą kiedyś. Michael! No to intro i lecimy!
Życie jak z GTA, ulice pełne ryzyka.
Dobrze, już po intrze zderzyłem się z autem oczywiście. Ale to nic. Damy, Michael, gdzie jedziesz? Jedziemy się na przemowę przygotować jutrzejszą, bo Michael ma jutro tą przemowę. I ona będzie miała miejsce tam, gdzie jest obserwatorium. Ja tam będę przemawiał. Ale obserwatorium kaj jest? Bo ja już zapomniałem. Ale to później się zobaczy. Oj, sorry, kliknąłem przez przypadek escape i jedziemy.
Dojeżdżamy już do Los Santos. Już się zaczynają trawiaste od ludzia. Możesz, Michael, jak ty jedziesz. Prezydent tak nie jeździ, Michael. I musimy jeszcze pojechać do fryzjera. Się jakoś... No jak to wam szybko powiedzieć? Zrobić fryzurkę. O tak. <clears throat> Tak to ujmę. Witajcie w Los Santos. No to jedziemy. I jeszcze raz chciałem wam podziękować z Michaelem za wbicie 102 subów. Na razie, bo na razie mamy 102 suby, więc ja i Michael wam dziękuję. Jesteście... Michael chce wam powiedzieć na pewno, że jesteście najlepszą jego widownią i oczywiście Adiego. No to jedziemy. Jesteśmy w Los Santos. I my odbijamy, bo sklep jest niedaleko naszego domu. Bo ja jutro mam piękną przemowę. Więc musimy na nią się przygotować. Prezydent jedzie, uwaga. No to jesteśmy już prawie. Ciekawe, jak to będzie w przypadku GTA 6. Czy będziemy też mogli się tak przełączać na postacie? Już wam pokażę. Tak. My jesteśmy oczywiście Michaelem, bo Michael jest głównym bohaterem tego sezonu. I jesteśmy.
Jesteśmy. Wysiadka, Michael. Dzień dobry! Pan prezydent! Dzień dobry! Dzień dobry, panie prezydencie.
How are you?
Wszyscy mnie tu znają. Co my bierzemy? Prezydent powinien być tak ubrany. Więc ten smoking mu weźmiemy.
I can see you wearing that.
Do widzenia! Do widzenia, panie prezydencie!
Bye. Enjoy your purchase.
Wszyscy mnie już znają tutaj. Ja się taką sławę robię. Na pewno. Tu muszę zawrócić. Nie wiem, czy tak się powinno robić. Prezydent, nie wyciągaj broni, bo stracisz tą fuchę.
Seriously, I could use a drink just thinking about it.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie prezydencie. Proszę siadać. Bierzemy przylizane, bo mi się ta fryzura podoba Michaela. Długie włoski podobają się Michaelowi. I broda. Broda. Szczecina. Dobra, mamy to. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Nagrywa się wszystko ładnie, pięknie. Już odcinek trwa 8 minut. Gdzieś tak do 15 dojdziemy i będziemy, kochani, kończyć. Lecimy. Jestem już przygotowany na rozmowę jutrzejszą przemowę. Prezydenta? Pani ma patrzeć! Jeszcze w prezydenta wjechała. Sprawdzimy, ile tak trwa jeszcze odcinkos. 8 minutek, bo ja sprawdzam, kochani, czy nie spauzowałem nic. No to wskakujemy.
Yeah.
I jademy do nas.
Na chwilę, bo ja mam jutro przemowę i ja muszę opowiedzieć Amandzie, że jutro muszę rano wyjechać do obserwatorium, bo ja tam mam przemowę, więc muszę Amandzie to powiedzieć.
Look out!
Co trąbicie? Prezydent ma pierwszeństwo. Jestem.
Big Daddy in the house!
Muszę z Amandą pogadać. Amanda? Amanda! Michael! Co tam u ciebie? No, Amanda, ja mam taką sprawę. Będę mógł jutro rano wyjechać, bo ja mam przemowę
I made it a little beautiful for you.
Things I do to stay solvent for you.
prezydencką w obserwatorium. Dobrze, Michael, będziesz mógł wyjechać. Dziękuję, Amanda. Na ciebie zawsze mogę liczyć, bo ja mam przemowę, wiesz?
Lots of glasses. You have party?
No to ja muszę wsiąść w główne auto i jeszcze gdzieś skoczyć.
Hi.
Nie rozmawia się w pracy. Zaś wyjął telefon. Ja pojadę na chwilę do tego miejsca na chwilę, moim autkiem normalnym.
Whoa! Too close!
Hey! Hey, you.
Tu muszę stanąć. Właśnie tu chciałem podjechać.
Really hard and you travel a lot.
I 5 łapek w górę, jutro wlatuje kolejny odcinek z GTA 5 Życie.
Didn't even get to leave the office for 2 minutes today.
Nie tu. Tu nie wlezę. Tu chyba. Tak, tu wlezę. Wejdź do interioru. Wlazłem. Teraz kaj? Tu nie? Chyba tu.
Muszę coś zobaczyć na lunetę. No, gdzie jest dom Michaela? Gdzie jest mój domek? Nie wiem, czy to nie to osiedle. Ale mogę się mylić. Tu jest kościół. Myślę, że chyba to tak będzie. Tu jest moje właśnie... Chciałem wam przekazać, że tu jest moje biuro prezydenckie. Ja będę tutaj pracował. To jest taki ala ratusz mój. Więc ja to miejsce muszę zaznaczyć. Zaznaczam. I to będzie tu. Bingo! O, chowaj! Bo jeszcze cię wyrzucą z pracy prezydenckiej. Lecę do garażu, szybko. I jademy do domu się z wami pożegnać. Bo dzisiaj takie przygotowania mamy do przemowy prezydenckiej, kochani widzowie. Życie ja w GTA, ulice pełne ryzyka. Znacie tą piosenkę? To jest z GTA 5 Życie z intra. No to jesteśmy już u nas. Poczekaj, ja muszę coś powiedzieć mu. Widzę, że przestałeś siedzieć na telefonie. Jeszcze raz będziesz siedział na telefonie w pracy i nie będziesz nic robił? Niestety. Ale pana ogrodnika będę musiał niestety zwolnić.
Do you really think you could pay an American to do something this menial?
Zwolnię pana, jak pan jeszcze raz telefonu użyje. No to będziemy kończyć. Więc kochani, myślę, że z tego materiału to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie przemowę jutro prezydencką, czyli Michaela DeSanty, to zostawcie oczywiście 5 łapeczek w górę. 5 łapeczek w górę wlatuje dla was przemowa prezydencka Michaela. Michael będzie przemawiał, co planuje w Los Santos zmienić, a czego nie planuje zmienić.
No to to tyle. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku się. Papatki, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmosie z GTA 5 Życios. Czyli życie oczywiście. Więc papatki i cześć. Będę teraz nadrabiał GTA 5 Życie, dlatego, no bo ja muszę dojść do odcinka setnego, żeby skończyć sezon. Więc to tyle. Ale Michael w drugim sezonie dalej będzie prezydentem. Tylko Franklin nim nie będzie. Tylko cały czas na razie Michael, dopóki nie skończy się jego kadencja. Więc papatki i cześć.
Życie jak w GTA, ulice pełne ryzyka.